Dziś zrobiłem sobie taki drugi przyczon do cięcia gałęzi. Klient zobaczył na YouTube i chciał, żeby mu taki coś zrobić. Oczywiście bez tej podstawy, bez tego korpusu, samą tą górę i same te ostrze. Muszę to dobrze przymocować, bo się niewygodnie troszkę tnie. Ale zaraz zobaczycie, jak pod kątem, jak to się mówi, tak zwaną kiełbasę, bo tutaj jest to trawa nierówna, ale tutaj słońce jest i lepiej to wszystko widać, dlatego tutaj ustawiłem. A to po drugie to jest jeszcze bez. Bez jest dość twardy, pomimo że to jest bez świeży. O. Muszę zrobić jeszcze tutaj mocowanie, żeby było przykręcone na śrubę, żeby to się nic nie bujało. I tamten spód, jak się nie będzie bujać, to spokojnie do 30 mm gałązki będzie można ciąć. Ktoś zaraz powie sekatorem, ale jak to się dobrze ustawi, to na pewno tym będzie dużo szybciej, bo jedną ręką się podaje, a drugą ręką się tnie. Teraz wam teraz pokażę, jak to jest wszystko zbudowane z bliska, żeby można było zobaczyć. O, to są takie dwa, jakby powiedzieć, płaskowniki. Tu widzicie, tu było gdzieś spawałem. Nie wiem, nie widać tego. Tak się schowało, że w ogóle nie widać. Bo tu zrobiłem fazę z jednej strony, z drugiej strony, żeby spaw nie wystawał poza płaszczyznę. I z drugiej strony też spawałem, bo jakby tu się przesuwało po tych spawach, to by strasznie chrobotało. O. To jest tylko przykręcone na te dwie śruby, na dziesiątki, przymocowane do podstawy. Tam, gdzie tniemy, to jest śruba M12. Góra, dół to jest z profilu zrobione 50 na 50 ścianka trójka i na dole jest ceownik 80. A te z boku, te takie wąsy odstające, to jest po to zabezpieczenie, żeby się nie bujało na boki. Może jeszcze coś zrobię tak, że to zamocuję to na jakiejś desce, bo ten ceownik nawet był krzywy, bo to jest wiadomo, to jest, jak to się mówi, uratowany od hut, jak wiecie.
No, z drugiej strony, tam przy tej śrubie są dwie nakrętki. No, po co te dwie nakrętki? Żeby można było ustawić o luz. Przerwę pomiędzy tymi dwoma ostrzami. O. Nie nadaje się to do suchego drewna. Dlaczego? Dlatego, że to nie jest nic tutaj utwardzone. Zobaczcie, o, tu widzicie spawy pozeszlifowywane. Tutaj też było zespawane. Bo nie musiałbym ustawiać w uchwycie, jak to się mówi, uchwycie niezależnymi szczękami. A ja to zrobiłem w uchwycie czteroszczękowym, samocentrującym i założyłem lewe szczęki. No i teraz można powiedzieć, przy tamtym przyrządzie to mi kolega pomagał, bo na tokarce, jak to powiedzieć, zrobił mi ten otwór. No a resztę było tylko skręcane. A tutaj już dużo rzeczy pospawane. O, tutaj zobaczcie, jaki fajny spaw wyszedł. O tu. Tu też była lekka faza. No i dobra, będziemy kończyć. Która to godzina? Mamy godzinę 19:38. Idziemy na TTV i będziemy oglądać wiadomości. Dziękuję. Dziś taki krótki film o Audi Q3 o światłach z tyłu. Po co w ogóle są te światła? To są w pasie zderzaku po prostu. A no zaraz wam pokażę. Tutaj są światła pozycyjne, stopu, kierunkowskazy, przeciwmgłowe. Są światła. I co się dzieje, jak się otworzy klapę bagażnika? W tej chwili mamy tutaj świecą te dwie lampy górne. Te dolne nie świecą. Włączamy jeden kierunkowskaz, drugi i stop. I teraz otwieramy klapę bagażnika i mamy światła tu na dole, z jednej strony i z drugiej. Teraz jeden kierunkowskaz i drugi. I mamy światło i stop.
Zaraz zobaczymy, czy jeszcze włączymy wsteczny, czy da radę się przełączyć. Widzicie, teraz mamy wsteczny. Zamykamy klapę. I dalej jest, tutaj nie ma, w górnych nie ma wstecznego, tylko tu jest w dolnym. No i to by było na tyle na razie. Później po kolei będziemy kręcić kolejne filmiki, bo widzę, że jakby powiedzieć, na polskim kanale jest mało. A wiem, że z moich filmów korzystali właściciele Audi A4 B6. No i to bardzo dużo, bardzo dużo wyświetleń jest przy tamtych filmach. Jak będziecie ciekawi, pokażę Wam, jak się demontuje tą lampę. To jest bardzo ciekawe. Tu już wyjąłem taką zawleczkę, to jest zaślepka. Tu się mocuje jednocześnie hak do holowania. A nie, jedną ręką niewygodnie. Później to włożę. To będzie temat kolejnego filmu. Także na razie dziękuję i zapraszam na kolejne filmiki.